Najpierw od tego.
Najpierw ostre rzeczy.
Patrzcie widzowie. Młodziutki mnie namówił. Paulinka.
To na pół.
I do tego są jeszcze jakieś słodkie rzeczy. Nie dotykaj kurwa tego, bo to szeleści.
Jedz.
Trzeba cię nauczyć, że mikrofon. Są jeszcze takie rzeczy, ale to są dobre rzeczy, to jaka frajda z tego.
Losujemy, czy zaglądamy tam?
Jak kurwa losujemy? Co ty myślisz?
Dawaj, zaglądamy.
Ale na streamie pokaż, a nie.
O fu, jak z tego śmierdzi!
Oj, bez przesady.
Śmierdzi.
Takie rzeczy. Czekaj, podgłośnie trochę tego są.
No właśnie.
Kurwa! Arisner, co ty kurwa dodajesz? Jakiś kradles. Weź se sam tego posłuchaj. Kurwa mać, przecież to idzie żygać się kurwa od takiej muzyki. Wiesz, że cię lubię, ale bez przesady.
Pysz. Ja się
Żygasz się? A kurwa, Deszczu mówił, że...
Bo un 1D wysłał ZU 50, content pokcham.
Dziękuję, Bond, za 50 zł. Podziękuj, Paulinka, daj buziaczka tylko. O, widzisz, buziaczek od Paulinki za 50 zł.
Saper 3456 wysłał ZU 5, nie krzycz na Paulinkę patusie.
No, czytaj. Ja już wiem.
Nie krzyczę. Co miałem powiedzieć? Kurwa, czekaj, miałem coś powiedzieć.
No nic ja nie mówię.
Chuj, nie pamiętam. No co to jest, kurwa?
Ble.
Wygląda jak żygi. Wygląda tak. A to jest... No co to jest? Bo chuja, nie wiem.
No piszę. Dorsz wędzony.
Nie no widzowie, ja nie jem ryb.
Suszony.
A to jest dorsz wędzony, suszony.
No otwórz.
Do tego nie otwieramy jednak.
Otwieramy wszystko.
Nie. Daj mi wodę do popicia, bo to już mi się żygać chce.
Nie wiem, czy to wąchać, czy nie.
Może ja dużo jem, ale...
Otwieram.
Idź po jakiś talerz na te kurestwo, przecież jak trzeba będzie coś wypluć, kurwa. A może, kurwa, to na koniec, bo to mocne jest. A może jakieś takie, o, czarne, kurwa, coś. Patrzcie, Black Edition. Wonderland. To na koniec, Paulinka.
No.
Co, zupka chińska, kurwa?
No jakaś ostra podobno.
Dobra, czekaj, na razie pokażemy, co jest wszystko. Talerz to chuj, na razie na ziemi to. Może stolik damy z tyłu?
Daj, nie, to
Dasz stolik? No i pokczam. Położyłem na krześle. Pokażę wam na razie, co jest wszystko, ok? Ale że tylko Paulinka przyszła i 500 widzów też przyszło? Pokczam.
<laughs> Dobra, siadaj. Pokażemy wszystko, co jest. Ty, Paulinka, pokazuj, bo ty rzadko jesteś na streamie, to pokazuj.
Ty pokazuj. Pokazuj, pokazuj. Ja będę tylko siedziała. Ja ci będę podawała, o.
No to zabieraj.
Proszę.
To jest suszony, widzowie. Czekaj, kurwa, może wezmę na kamerkę, żeby autofokus miała, to będę mógł jakoś bliżej pokazywać. Zawsze mam jakoś ustawiony swój.
Klemencisko wysłał ZL10, ale, ze Paulinka totalny pokczampik. Ale ze dawaj tego wipka szefie? P polowe.
Dziękuję za dyszkę, Klemencisko. Paulinka Pokczampik, oczywiście. No to są te suszone jakieś wołowiny.
Hehe wysłał ZL5, ale Paulinka musi mieć niska samoocenę ze siedzi z takim grubasem, lepszy byłby menel traktuje ja jak gówno XDD.
To jest ryba, więc...
No bo ten fokus tak pojebanie łapie, kurwa. Czekaj, chusteczką przytrę tą kamerkę. O kurwa mać. Co jest kurwa, co ona tak spierdala? Ej, wracaj tu! Ale mam pryszcza na nosie. Zajebię go dzisiaj, widzowie. A chuj z tym fokusem. Ja nie umiem tego ustawić. Pokażę wam z bliska na razie wszystkie rzeczy. To są... I wtedy ustawię fokusa. To są jakieś konie. Black Edition.
O Jezu, tu coś jest woda jakaś. Zupka.
To jakaś zupka chińska. Turbo ostra, widzowie.
Jesteś ostry.
Chipsy?
Paper
No o fu.
Tutaj są małe chipsy.
3456 wysłał ZL5, otwieraj mnie tą zupkę.
To dziękuję, Seper, za piątkę.
Wafelki z durian to jest taki owoc.
Wafelki z durianem.
L320 wysłał ZL5, Paulinka Biblet Hump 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 Paulinka Biblet
Kurwa. Dziękuję za piątkę. Tu są wafle z durianem i one są śmierdzące według Paulinki. Dziękuję, donejcika, dziękuję.
Może?
Orzeszki o smaku chili. Tak wyglądają zwyczajnie. O kurwa, ale lizak! Patrzcie, jaki kwadratowy. Jak blok w Minecrafcie. Widziałeś? Pa. Kurwa, no ten pryszcz na nosie. Wiecie, że on mi na streamie wyskoczył? Nie miałem go wcześniej. No i on jest cynamonowy, tak pisze. Lizak mango z chili od firmy Veru.
TE wysłał ZL5, kurwa wypierdol albo ścisz tego song requesta na czas testów blagam.
Otwarty.
Ciszyć song requesta? Mogę go wyjebać całkiem. No dobra, no to wyjebię go całkiem. O, a to ładnie. A to trzy są różne? Czy jedno duże?
Jedno w środku są, w środku chyba,
Na pewno. Tu są trzy kwaśne znaczy nie. Jakieś kwaśne, pisze toxic. Takie jak ja.
ale to chyba dobre.
O nie! To dobre.
Czemu?
Dobre.
Tu są żelki, czy tam jakieś kurwa z Harry'ego Pottera jakieś takie... Co to jest? Jakieś takie fasolki, o.
To ostre.
A to pikantne żelki. Niedobre. O różnych smakach. Wszystkie są bardzo pikantne.
To jakieś...
A to kurwa puszka z napojem. A wygląda jak żygowiny. To tyle z tego boksa. A tu mamy jeszcze takie rzeczy typu słodkie rzeczy, nie? Nie będę wszystkiego po kolei pokazywał. To może nie wiem. Może coś co ciekawego znajdziemy tutaj potem, to wam pokażemy jeszcze, nie? Chyba że pokazać wszystkie. Pokazać czy nie? Co tu jest jeszcze? Bo to już nie są z tego Mystery Boxa, to normalne, dobre słodycze. Pokazać? No dobra, to weź Paulinka. Czekaj. Obrzucę cię tym i będę pokazywał i wkładał z powrotem.
Ej, no ale nie tu. Tu.
Dobra. Tu jakieś jedno takie ciasteczko. Tutaj jakieś kokosowe coś. To są dobre rzeczy, nie? To kurwa, co to jest?
Jakieś cukiereczki.
A to jakieś cukiereczki, ale wyglądają jak niby minionki pisze, ale wyglądają jak ten.
Patrz, jak pachnie.
Jak popcorn.
Bo un 1D wysłał ZL10, tylko ta zupka chińska inaczej się chyba robi niż normalna, więc zrób dobrze, bo fajnie smakuje.
Inaczej się robi tą zupkę chińską? No dobra, to zostawimy ją. Dziękuję Karole za suba i za donajcika. Baton Payday. Ty, turbo guma w tubce. Pierdolę, spróbuję to. Off.
Czego to...
Ale konsystencja kurwa taka. Bleh.
Ale się rozpuszcza, nie?
No, jakoś tak niedobrze mi. Nie, niedobre. <laughs> Miało być dobre. Oszukali mnie. Głośniej mikro? Czekaj, przestawię.
Nie wiem.
Kurwa, łyknęłaś to?
Było.
A mi nie.
Bo ja tylko troszkę wzięłam. A ty zakładny wszystko wziąłeś. Nie pluj. Oj.
Zaraz dam mikrofon, tylko pokażę. To jakieś coś do mycia zębów.
Kulki.
Tu jakieś kulki, srulki.
To jest jakieś...
Cukierki, kurwa, imbirowe.
O nie, tu coś ostrego.
Coś ostrego. To fajne. To na pewno będzie dobre, widzowie. Nerds się nazywa. Prawie jak wy. Czekolada, taka cieniutka. Kurwa, ja mam paznokcie brudne. No takie w miarę. Kurwa, Fanta! Próbujemy to, cześć.
Takie u nas są.
Żelki.
To jest dziwne.
O, to jest fajne, bo to jest wata cukrowa. To też spróbujemy. Jak można watę cukrową tako zrobić? Jakieś Oreo czarne. Fu. Jakieś kurwa rury. Czekolada. I jakieś kurwa precle jebane. Ble. Uwaga, pijemy fantę chińską, widzowie.
Daj, ja pierwsza.
Ale pierdolło. Masz pierwsza. To mów do mikrofonu, podsuń się, bo nie słychać cię.
<laughs> Śmierdzi jak wino śmierdzi.
Podsuń się.
Eksperymentowane takie. Fu.
Kurwa, co oni za syf piją? Ty, bez kitu. Jak takie sfermentowane winko świeżo, z bąbelkami jeszcze. Ale takie nie bardzo.
Ty, a może to jakiś alkohol? Bo tu pisze 13.
Nie.
Poczekaj.
13%? <laughs> A to dobre jednak.
Nie. O.
Do mikrofonu mów, nie do mnie.
Data ważności. Data ważności do 12. To jest który? Trzeci. No, niedobre.
Do 12 tego miesiąca?
Tak.
To co oni kurwa prawie przeterminowane wysyłają, skurwysyny?
Niedobre. To teraz otwieram.
Dla mnie może być nawet.
Niedobre. Masz.
To, czupa czupsa tego?
Niby wata cukrowa, a guma.
Wata cukrowa guma, widzowie, od czupa czupsa.
Wrzucę.
O kurwa.
No uważaj.
Daj mi to pudełko.
No. Troszkę. Zawsze musisz ten dziób tam zamoczyć.
To kurwa śmierdzi jak ten. No żryj to, <laughs> ja nie wiem.
O.
<laughs> Ale chujowe. Kurwa, młodziutki, oddawaj pieniądze za tego boksa, ja ci to kurwa wyślę.
O. Pata jakąś?
No trocinami pachnie dla mnie.
No, takie jak trociny. No, ale nie jedz tego, jak nie lubisz.
No to jej obchodzi.
Nie lubisz, oszukujesz.
Ja, niedobre, ale jem.
Kłamiesz.
Ja to przełknę.
Nie połykaj tego.
Czemu?
Po co? To jest guma zwykła. Nie chcę tego.
Co, mam to wyrzucić?
O, na później. Patrz, jak się sypie, jak trociny.
No kurwa jebana się sypie, no. Ale chujowe zjem więcej.
<laughs>
<laughs>
Nawet jak nie lubisz, to
Mów do mikrofonu, kurwa.
ja do ciebie
Ale mów do mikrofonu. Ja też usłyszę.
pojemy. Bo mi gorąco już się zrobi.
Na pewno nie to gówno. No wybieraj, Paulinka, no.
No mówię ci, że muszę wylosować, bo to jest same niedobre, ostre rzeczy. Ja nie lubię ostrych rzeczy.
Ale mów do mikrofonu.
A i teraz jemy.
To takie losowanie zrobiłaś? No dobra.
A będę żygać.
No nie żygaj, no.
<laughs> Nie pachnie, w ogóle nie pachnie.
Nie, czekaj! Kurwa! Ja jestem znawcą chipsów. Zaraz wam powiem, jak pachną. Są takie...
Czego się drzesz?
No bo kurwa, do mikrofonu mów. Kurwa, jakie chipsy? One pachną identycznie jak jakieś chipsy, tylko słabiej.
Paprykowe.
Ale jakie paprykowe?
O Jezu.
Crunchipsy.
Ja nie jem chipsów, to nie wiem.
Crunchipsy niekarbowane paprykowe. Tak pachną.
To jest z limonką, co?
Kurwa, z limonką, chipsy. Pojebało ich.
Au!
Nie mów au, będą mówić, że cię bije.
Ekstremalnie pikantne.
Tak, ekstremalnie pikantne. Dawaj mi go, ja pierwszy.
No próbuj. <laughs>
I pa, jak bekon taki zawinięte, widzicie?
Patrz, a jeden jest inny.
W oko jej wsadzę.
Weź ci wsadzę, zaraz wiesz gdzie. <laughs> Zobacz, taki oblepiony.
No normalny chips,
No spróbuj, czy nie ostry. Ja nienawidzę w ogóle ostrych rzeczy. Ja...
Nie ostry, możesz jeść. Jesz? No nie, dobra. Na trzy wsadzamy i jemy.
<laughs> Ale już nie mam.
No ale to się nie liczy dotknięcie.
Ale nie dość, że jest ostry, to jest kwaśny.
No dobra, raz, dwa, ta.
No, ale cały? Nie.
No całego.
Nie.
No dawaj, dla widzów.
Dobra. 3, 4.
O kurwa.
Nie wypluwaj!
Ostatnio.
Nie wypluwaj!
Daj się napić czegoś. <laughs> Uuu.
Rocky Lebron wysłał ZU5, pamiętaj, żeby wodą popijać, bo jak się smaki mieszają, to jedzenie może zupełnie inaczej smakować.
Nie piekło, teraz nic nie będę czuła, smaku niczego.
Ty, niedobre kurwa, <laughs> ale ja lubię ostre, ale to aż kurwa niedobre. Bo to było, to nie jest takie max ostre, ale jest takie max kurwa kwaśne.
Jest ostre, bardzo.
No jest trochę ostre, ale bardziej, już nie płacz. Ale bardziej jest kwaśne, nie? Niż ostre. No kurwy jebane policyjne, wypierdalać mnie z osiedla.
No dawaj dalej.
<laughs> Ja ta już ryczy, ale cipa. <laughs> Chipsa zjadła dziecko. Już kurwa z nosa cieknie.
Ja nie lubię w ogóle ostrych rzeczy.
Dawaj te fasolki! Harry'ego Pottera widzowie, to petarda!
Ale one chyba są dobre.
No to zobaczymy jakie są.
Głowa mnie rozbolała.
O Jezu, już kurwa, szkoda, że nie umarła się jeszcze od zjedzenia chipsa. No kurwy policyjne muszą na bombach zawsze jeździć. Ty! Wszystkie dobre, to powąchaj jak pachną. Ja tu wyczuwam jakiegoś żygowinka.
<laughs>
Ty, ale czekaj, bo to są trzy tego samego koloru.
Daj, na chusteczkę wysyp. No niczego bekasz jak świnia.
No weź, bo mi upadł, podnieś no. Rady. Zatem tylko beknąłem, no. No kurwa z włosami moimi!
No to twoje włosy.
Przecież to z jajec kurwa konia tu walę. Uuu.
Czemu tak mówisz?
Masturbuję się.
Ale tylko żółte bierzemy?
Nie no dawaj, sypaj. Sypaj, ja będę trzymał. I zaraz wybierzemy.
O Jezu.
Patrzcie widzowie.
A jak to dobre wszystkie?
O kurwa, jaki bebek. Nie patrzcie. No to będziemy brać te same kolory, aż trafimy na zły jakiś.
Okej, to czerwony najpierw.
No dobra. Dobre. No dobre. Pycha.
Czekaj, muszę... To jest dobre?
No. Może ty dostałaś niedobrego. A weź wypluj.
Kurwa mać! Same dobre! W mordę jebane! Zagryzę swoim.
Nie wiem, co to jest, ale jest niedobre.
Co to za kurwa gówno?
Zerwałeś te polskie. A czekaj, tu jest.
No moja jest dobra. Chcesz spróbować?
No tu jest w jakimś hiszpańsku, ja nie rozumiem.
Chcesz spróbować?
Nie chcę.
O Jezu. Arystokratka na streamie się znalazła. Fasolki z buzi od Japczana nie zje.
Poligloto przetłumacz. <laughs>
Poligloto? No co? Chujowy i dobry. <laughs> Nie wiem, kurwa, no. Oj, chuj z tym. Ale znaczy, że są i dobre, i złe. To jedziemy dalej, widzowie. Jaki teraz kolor?
Fioletowy? Ale ty bierzesz z tymi łatami największymi, tymi plamkami. Dawaj fioletowe.
Dobra.
No ale powiedziałam ci.
No wziąłem fioletowego.
Tymol wysłał ZTU5, Japczanku to są nudle, musisz ugotować makaron ten instant, i potem dopiero dodać sosik i masz taki makaronik turbo spicy pokhamp.
Dobre masz? Bo ja nie.
Naprawdę.
A ja zjem! Tylko popiję. Zjem go do końca, widzowie, bo jestem hardcorem, kurwa, ale tylko popiję.
No gdzie położyłeś to?
No bo będę to jadł.
Fu, to jak grzygi jakieś były.
No cicho, kurwa, no nie mów o żygach, bo przecież nie zjem.
Rocky Lebron wysłał ZTU8, jak wy piękni razem wyglądacie testując to wszystko.
No dawaj. No jedz.
Dwa donaty po 5 zł, widzowie, i jem.
Jesteście piękni, pozdrawiam, pokczampik dla was.
Jeden już jest. Dziękuję ślicznie. Widz mówi, że ładnie razem wyglądamy.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Kurwa, nie zjem tego.
Saper 3456 wysłał ZTU5, dawaj.
O Boże.
Nie, kurwa, wypierdol mnie to.
Dobra, jeszcze spróbujmy.
Nie, no spróbujemy dalej inne kolory, ale to do wypierdolenia.
Spróbuj, no no. No to tu wrzuć.
Kurwa, ja pierdolę, jakiś żygowin jebany. Kurwa, wszystkie dobre są, wszystkie dobre są.
Dobra, daj żółte.
Kurwa, aby ja dobry.
Głowa boli od tego. Dobra.
Ja też dobre.
Banan ma. Bananowy.
A to niedobre jednak jest bananowe. Głośniej mów do mikrofonu. Dobre, bananowe po prostu.
Holaka zjedliśmy.
<laughs> Zielone, zielone, zielone.
Ale nie wiesz nawet, z czego się śmiejesz. Bo Holak dostał Merola od starego, no nie? I nie pracuje, jego tata utrzymuje.
Może banan, no.
I się śmiejemy, że jest bananem. Ale że takim bananem, że takim owocem.
Ohoho.
Ja na przykład jestem gorylem, pokażę ci.
Dobra, daj zielone.
Dobra. Ale zielonych jest więcej.
Klemencisko wysłał ZU5, zrójcie te fasole błagam całe pudło a i daj wipka PE polowe.
To nic. Są ciemne i są dwa jasne. Nie te jasne. Teraz ciemne.
No dobra, to najpierw ciemne zielone. A czemu jest ta bardzo ciemnym zielonym? Patrzcie, widzowie. Tu macie taki ciemny zielony, a tu taki jasny w miarę. A tu są jeszcze jasne, takie w chuj. No dobra, ja mam taki zwykły.
No ja też.
Dobre.
Dobra. Jabłkowe.
Czyli dwie żygowinki zostały, poproszę.
A może to też takie same. Przestań.
O Jezu, no. Wymsknęło mi się.
No dobra. No ile jesz?
No czekaj, kurwa, no! Bo ząb nie będzie bolał.
Karmel wysłał ZU20, a teraz limaczek z Paulinką.
Ta, i co jeszcze karmel zboczeńcu? Też dobre. Takie same. Chuje, oszusty nie pomieszali fasolek. Cztery dobre.
Dobra, dawaj pomarańczowe teraz, ale po jednym tylko.
Smurkasz wysłał ZU50, masz tu 5 dych i opierdalasz fioletowego.
No wszystkie takie same są.
Pozdrawiam uśmiech.
Dawaj mnie tego fioletowego. Za 50 zł to go zjem. Czekaj, musimy chwilę przeczekać, aż połknę tego i muszę fioletowego połknąć.
A który twój? Nie, dwa były nie.
Dziękuję za 50 zł. Daj Paulinka buziaczka za 50 zł. <laughs> Kurwa, może go łyknę, skurwysyna.
Nie, masz go pogryźć.
A spierdalaj.
No co to da, jak popijesz? I co to ci da? Co popijesz? Czujesz smak.
Jest tu.
<laughs> Nie jest tego. No weź.
No widzowie, jakbym chciał, to go nie zjem, bo się żygam. Przepraszam, zawiodę cię, donatorze. No nie. No spierdalaj, sama to zjedz, jak taka mądra jesteś.
Jedz. No wymemlone przez ciebie nie wiem.
No to to jest twój.
Turen.
Ten. Ja tego dwa razy i o tu go położyłem. No dawaj, zjedz. Za 50 zł, ja ci dam. No za 5 dych. Umowa stoi?
Nie, nie jestem przy...
Ta, nie jesteś ciekawe.
No nie zjem tego. Może potem jeszcze spróbuję. Dobra, dawaj mnie pomarańczowo.
U. Ja to zaraz sprawdzę, jakie to są smaki.
To był jakiś pierd, kurwa, jebany z jajem zmieszany. Taka, kurwa, ochyctwo. Dawaj jeszcze raz po pomarańczowym, może ten nie będą takie niedobre. No dawaj, co ci szkodzi? Dawaj.
Ja to czuję cały czas.
Rocky Lebron wysłał ZTU5, musisz popijać po zjedzeniu, a nie podczas jedzenia. D. Paulinka miała rację, że jak robisz to jednocześnie, to nic to nie daje.
<laughs>
To wszystkie są takie dobre. Obrzydlistwo, chyba nie mogę.
Dzięki, Mystic, za suba. Nie płacz, Paulinka, jeszcze będzie dobrze. Dawaj. A jakbym cię wziął na wakacje, to zjadłabyś jednego pomarańczowego, jednego fioletowego?
Smurkasz wysłał ZTU 50, ale że ty kurwa opluwasz wica za 5 dyszek, no nieźle.
Ja pierdolę, smurkasz kolejne 5 dych.
O, te wszystkie.
Dobra, kurwa, widzowie, cicho.
A nie, bo
Cicho, zamknij się, kurwa, cicho, bo Paulincia, muszę się skupić, kurwa, to ważne dla mnie.
czemu tak mówisz na mnie? Zaraz sprawdzę te.
Nie, nie sprawdzaj, póki nie zjem. Oooo!
Weź, bo mi się odbija. Przestań.
No smurkasz, kurwa, no.
Kuba jest taki delikatny, on nawet nie może słuchać, jak ktoś żyga.
O kurwa, czekaj, bo mnie się cofa. Muszę chwilę sapnąć, bo mnie się cofa już. Już, kurwa, przyjaciele z żołądka wracają.